Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z CaseHuga, dzisiaj mam tysiąc pięćset. No i dzisiaj będziemy testować sobie skrzyneczki. Hmm. Te były, te były, te były. Somestaff był, Weird Thingsy były. Tortuga nie za bardzo, Weapon Rarities nie. Partnerzy byli. Dobra, Delicious. Delicious Case, spróbujemy coś tam ukręcić. Ale zanim przejdziemy, standardowo klikamy tutaj plusik, wpisujemy kodzik ASAX. To macie plus dziesięć procent na doładowanie, no i dwie darmowe skrzyneczki e, na start. Możecie płacić blikiem, e, Visa, bank, gift cardy, krypto, SkinPay, no i inne. E, darmowa skrzyneczka, wiadomo, jak tam wpiszecie mój kodzik albo dodujecie, dostajecie darmo też i tutaj te skrzyneczki. No i za pierwszy level co dwadzieścia cztery godziny do odebrania tutaj skrzyneczka Wood. No i co? Mm. Event do skorzystania i lecimy. Spróbujmy. Mm. Lazy Bet. Bread. Bet. Zaraz pokręcimy troszeczkę. dwieście cztery. Przy głośno. A bo dobra. Okej. No wiadomo. Jak to pierwsza skrzyneczka najtańsza. Teraz Candy Drop. dwa i pół dolara. Okej. O, pięć dolarów. zero trzydzieści. pięć dolarów. Gituwa. trzy dolarki. siedem.
Battery ten percent.
Nice. Piątka kolejna. Ej, git. Ten Candy Drop daje fajnie.
No tutaj strata, ale tak jesteśmy na plus z tego Candy Dropa. Gummy Love. pięć dolarów. No, może jakaś koska. Okej. Spoko. Szóstka, dobrze. jeden dolar na plus. No na razie gituwa. sześć dolarów. Piątka. Siódemka. Wildfire, let's go! Ej, zarąbiście, Wildfire'ka. zero przecinek zero dziesięć procent. No i jesteśmy na plus. Happy Cake. dwa pięćdziesiąt za jeden. No, może koska? Proszę. dwadzieścia jeden. Git. Dajcie chwilę. Dobra, już jesteśmy. Kręcimy dalej. trzy dolary. Słabo. szesnaście. Git. Dziewiątka. Dwa. O, dwadzieścia. szesnaście. Gituwa. Dyszka. Ej, fajnie daje ten Happy Cake. Fajnie skrzyneczki jakoś dobrze dają. Dobra. Last. Otwarcie. Dobra. Next. Gummy Gold. trzynaście dolarów. Za pięć. dziewięć pięćdziesiąt. Okej. Słabo. Dyszka. dwanaście. Hmm. Oj, Gummy Gold. Widzę, że nie za bardzo. Chcę oddać. O, chociaż ten Phantom coś tam podratował. piętnaście w końcu. A nie. O, szesnaście i pół. Ale nie, nie widzę tego. O, dwie dychy. Dobra, ostatni raz. Dobra, może być. Taki średniawy. Honey Dream. piętnaście dolarów. Za pięć. Let's go. osiemnaście, tak? Dobrze. I piątka. Trzynastak.
No nie da. osiemnaście, no dobra, trzy dolki, ale to i tak. Tyle co nic. dziewiętnaście. szesnaście. No i ósemka. Czternastka. Dycha. Nie, Honey Dream nie. Nie za bardzo. Kolejna skrzynka. Gummy Zombie. dwadzieścia dwa i pół za pięć. Lecimy. dwadzieścia pięć, dobra, tu zwróciło. dwadzieścia jeden. trzydzieści jeden, no, plusik. dwadzieścia dwa. siedemnaście. Tragedia. Tragedia. Next. Sugar Fever. Lecimy. O, o, trzydzieści sześć, dobrze. dwadzieścia cztery. dwadzieścia pięć. No. trzydzieści pięć, dobrze. pięćdziesiąt sześć, let's go. No i tak już nie za bardzo. dwadzieścia siedem, no. Dobra, ostatni raz. Lecimy dalej. Grass Gummy. trzydzieści dwa i pół za pięć. Lecimy. czterdzieści jeden. Plus. dwadzieścia sześć. Minus. dwadzieścia dziewięć. Średnio. jedenaście tragedia. trzydzieści osiem. Gitowa. pięćdziesiąt jeden. Let's go. pięćdziesiąt sześć. Zarąbiście. czterdzieści jeden. No jakby kosa wpadła, to by było spoko. Ale chyba nie ma szans na kosę. Za bardzo. Dobra, ostatni raz. Dobra, lecimy dalej. Mushroom tri-, Trip. Lecimy trzydzieści trzy, siedem, trzydzieści trzy, siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt pięć za trzy. Za pół, pięć. czterdzieści trzy, dobrze.
No i wracamy chyba do standardu. Yeah. O, Wildfire. Pięknie. No ale to i tak nic. Cztery dychy. Cztery dychy. Wejdy, mamy! Jest kosa. Jest. W końcu. Kosa. Dobra, lecimy dalej. Kosa poszła, jest git. Toxigami. Lecimy pięćdziesiąt siedem. czterdzieści siedem. czterdzieści jeden. Tragedia. sześć dych, dobrze, plusik. sześćdziesiąt osiem, plusik. dziewięćdziesiąt dwa, plusik. sto pięć, plus. Czyżbyśmy nadrabiali poprzednie skrzyneczki, które aż tak nie dawały? No, kosa. Tutaj tak dobrze leci, że może kosa siądzie. Byłoby zarąbiście. Ale chyba nie za bardzo chce siąść. Niby tam lata coś koło tego, ale no. dziewięćdziesiąt cztery. Come on, dawaj kosę. Dobra. Ostatni raz. Nie, nie ma kosy. Dobra. Lecimy dalej. Potato Heaven. A ile jeszcze tych skrzynek? Potato Heaven, Orange Gummy, Crazy Pizza i Tommy Tomato. Dobra. sto dwadzieścia, dziewięćdziesiąt trzy, osiemdziesiąt trzy, sto trzy, sto jeden, dziewięćdziesiąt, sto czterdzieści.
Dobra, ostatni raz. Potato Heaven. dziewięćdziesiąt. Dobra, dalej. To już mniej, za trzy. siedemdziesiąt pięć. czterdzieści sześć. Jest! Mamy rękawiczki. Jeszcze coś sypnij. sto dwa, dobrze. dwadzieścia pięć do góry, ale to już straciliśmy. Auć. Dobra, ostatni raz. No i ostatnie. A nie, przedostatnie. Crazy Pizza. Dobra, sto dwanaście pięćdziesiąt. Usypnij mi kosę. Come on. Ostatnia szansa. Jest. Mhm. Dobra, ostatnie. To mi tomato. Po dwie, sto osiemdziesiąt. Jedna skrzynka się zwróciła. Nawet nie. No i się zerujemy. Jest sloter. Dobra. Come on, no sypnij jeszcze coś. Nie, dobra. No nic. Także to było tyle. Były skrzy-, e, te końcowe skrzyneczki na samym dole. Te delicious. No i co? To było tyle. Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie z kodzikiem ASAX. Na razie.